Witam Państwa. Nie jest to może ładny początek astronomicznego lata, ale z drugiej strony może i dobrze, bo po tych kilku suchych i bardzo gorących dniach trochę deszczu nie zaszkodzi. Ale czy taki będzie właśnie cały weekend? Zobaczmy. Noc jeszcze z chmurami, ale raczej bez deszczu, co najwyżej z mgłami, które będą się tworzyć w wilgotnym powietrzu i znośna temperatura, właściwie taka w sam raz do spania przy uchylonym oknie, do dziesięciu, dwunastu i czternastu stopni w okolicy Sanoka, w odróżnieniu do pochmurnego piątku w sobotę. Może nie od rana wszędzie, ale z biegiem godzin na pewno będzie można liczyć na dłuższe chwile ze słońcem. No i duszne i parne powietrze mamy już właściwie za sobą. Jutro na termometrach przyzwoite dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery i najwyżej dwadzieścia pięć stopni, a rosnące ciśnienie to tylko zapowiedź kontynuowania dobrej pogody na niedzielę. Jeśli będziemy mówić o pogorszeniu, to w przyszłym tygodniu, kiedy ładne dni zaczną przeplatać się z trochę gorszymi w bardzo umiarkowanej jak na lato temperaturze. Czy to dobrze, czy źle, to oczywiście zależy od tego, co kto lubi. Życzę miłego wieczoru. Do zobaczenia.